Fale biją, statek drży, lina w ręku każdy tuży. Podnosimy żagle w dal, niech nas morze niesie w szal. Hej, hej, w ruch, bracia, raz i dwa, niech wiatr prowadzi nas. Hej, niech fale biją w rytm, na pokładzie każdy czuje swój tryb. Hej, w ruch, bracia, raz i dwa, niech wiatr prowadzi nas. Hej, niech fale biją w rytm, na pokładzie każdy czuje swój tryb. Ster w dłoni bosman krzyczy głoś, wiatr nam śpiewa, fala stros. Każdy ruch to wspólny trud, morze wzywa, czas iść w nurt. Hej, hej, w ruch, bracia, raz i dwa, niech wiatr prowadzi nas. Hej, niech fale biją w rytm, na pokładzie każdy czuje swój tryb. Hej, w ruch, bracia, raz i dwa, niech wiatr prowadzi nas. Hej, niech fale biją w rytm, na pokładzie każdy czuje swój tryb. Słońce wschodzi nad wodny szlak, maryna śpiewa, lina wciąż drga. Niech echo niesie pieśń w dal, bo wspólna praca to nasz skarb. Hej, hej, w ruch, bracia, raz i dwa, niech wiatr prowadzi nas. Hej, niech fale biją w rytm, na pokładzie każdy czuje swój tryb. Hej, w ruch, bracia, raz i dwa, niech wiatr prowadzi nas. Hej, niech fale biją w rytm, na pokładzie każdy czuje swój tryb.